Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałbym podziękować za przyjazd w dniu dzisiejszym, który nie był łatwy na pewno. Dla mnie to wielkie wyróżnienie Was wszystkich razem gościć, ponieważ dzięki Wam udaje się budować sportową markę Bydgoszczy, także poprzez ten sport lokalny, ale także poprzez wielkie imprezy sportowe, które tutaj są organizowane. To są w głównej mierze Wasze decyzje dotyczące powierzenia organizacji imprezy właśnie naszemu miastu. Wiecie, że macie tu właśnie także wspaniałych działaczy lokalnych i dobry klimat, który gwarantuje najwyższą jakość tą organizacyjną i sportową. Także są moje wielkie podziękowania z tego, z tej okazji. Stoi tutaj czempion, którego miałem przyjemność odbierać przy wielomilionowej publiczności z rąk pani Ireny Szewińskiej, honorowego obywatela naszego miasta. To także zobowiązuje, to wielkie wyróżnienie dla mnie i uhonorowanie osoby, której Bydgoszcz na pewno wiele zawdzięcza i jeszcze liczę na przyszłość oczywiście.
Szanowni Państwo, no ja zawsze z wielką radością przyjeżdżam do Bydgoszczy, bo ja jestem z tym miastem związana. A jest to, bym powiedziała, taki miły obowiązek jako honorowe, honorowego obywatela miasta Bydgoszczy być tutaj z Wami właśnie dzisiaj, kiedy mówimy o tym, jakie osiągnięcia sportowe miało miasto Bydgoszcz. Ja chcę podkreślić, że na pewno bardzo ważną sprawą są przedstawiciele poszczególnych dyscyplin, którzy organizowali tutaj ważne imprezy, czy występowali o organizację tych różnych imprez sportowych na poziomie europejskim, na poziomie światowym. Ale przede wszystkim chciałam pogratulować władzom miasta Bydgoszczy i działaczom miejscowym, bo jeżeli przyznano imprezę, to przecież to, to jest pierwszy krok, pierwszy etap, ale potem organizacja imprezy to już była w rękach właśnie miejscowych działaczy.
I panie prezydencie, chciałem panu powiedzieć tak, że ze mną pan nic nie ugra. Jak pan powiedział, pan coś chce ugrać. Żeby coś ze mną ugrać, to musi pan, niestety, jest tutaj między nami prezes Eugeniusz Nowak, który jest moją prawą ręką na ten teren. Jak on nie zaakceptuje, to bardzo mi przykro, to przez niego pan wtedy wygra. A no to jest całkiem inna sprawa. <laughs> Także przez niego na pewno rozmawialiśmy na pewne tematy dzisiaj i myślę, że jakiś tam konsensus osiągniemy.
W Bydgoszczy były, są i będą wielkie imprezy lekkoatletyczne. To, że były i są, to Państwo wiecie, to, że będą, zapewniam ja i dwóch moich zastępców, bydgoszczan, którzy tu siedzą i również na rzecz lekkiej atletyki znakomicie na miejscu pracują.
I o co staramy się? Najlepiej powiedział pewnie pan Krzysztof Worszyński, że w niedalekiej przyszłości Mistrzostwa Świata Przełajowe, najprawdopodobniej w niedalekiej przyszłości drużynowe Mistrzostwa Europy i marzą nam się wreszcie drużynowe Mistrzostwa Europy indywidualne seniorów. W też niedalekiej przyszłości, bo rok dwa tysiące szesnasty. Myślę, że jest to bardzo ważne, że imprezy rangi mistrzowskiej, zarówno światowej, jak i europejskiej, w dalszym ciągu będą w Bydgoszczy, ale nie mniej ważne z punktu widzenia rozwoju lekkiej atletyki jest to, że na tym pięknym, wspaniałym stadionie odbywają się co roku duże imprezy krajowe. Zarówno te rangi mistrzowskie, jak w tym roku Mistrzostwa Polski Seniorów, jak i te imprezy cyklu mitingów komercyjnych na bardzo wysokim światowym poziomie. Także gratulując tego, co do tej pory Państwo uzyskaliście, życzyłbym sobie, żeby w dalszym ciągu Bydgoszcz była tym przodownikiem w lekkiej atletyce i w imprezach lekkoatletycznych.
Bardzo serdecznie gratuluję, dziękuję za zaproszenie. W imieniu całej polskiej koszykówki chciałem podziękować za organizację imprez w roku dwa tysiące dziesiątym. Gościliśmy tutaj u Państwa meczem męskim Polska-Portugalia, który wygraliśmy, w którym znakomicie zagrała cała drużyna i Marcin Gortat. Pozdrawia również z Phoenix. Bardzo dziękuję jeszcze za organizację kapitalnej imprezy, jaką myślę dla nas wszystkich były Mistrzostwa Europy w dwa tysiące dziewiątym roku, za organizację grupy tutaj w Bydgoszczy. Mamy bardzo dobre doświadczenia. No i już dziś zapraszam wszystkich Państwa na mecze kwalifikacyjne Mistrzostw Europy Kobiet, które w czerwcu odbędą się tutaj w Bydgoszczy. Serdecznie wszystkich Państwa zapraszam. Korzystając z okazji, chciałbym bardzo podziękować również za wsparcie sportu klubowego. Koszykówka zarówno żeńska, jak i męska ma bardzo bogatą tradycję w Bydgoszczy, zarówno jeżeli chodzi o kluby męskie, Astorię Bydgoszcz. Po latach również wróciła do żeńskiej ekstraklasy. Koszykówka żeńska, zespół Artego Bydgoszcz gra bardzo dobrze. Jeszcze jedna rzecz, bardzo chciałem serdecznie podziękować za pracę Nestorowi bydgoskiej, bydgoskiej koszykówki, panu Jerzemu Nowakowskiemu, który tutaj jest na sali, wieloletniemu trenerowi, wcześniej zawodnikowi, prezesowi Kujawsko-Pomorskiego Związku Koszykówki. Jurek, dziękuję bardzo za wszystko. Bez ciebie tutaj koszykówka na pewno nie rozwijała się tak dobrze, jak to jest do tej pory robione. Dziękuję bardzo, panie.